Zeus, Justyna Kuśmierczyk, JSC. Mamy nadzieję, że macie dużo energii dla nas, dla zawodników przede wszystkim. I tak jak przed chwilą usłyszeliście, trąb na 3 i 4, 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 trąb na 3 i 4. To idzie do wszystkich ziomków, co noszą już długie spodnie, piją do gołdo co piątek i chcą wyglądać groźnie. Blizny na głowach, złamane nosy, braki w uzębieniu, błysk w oczach, splify w dłoniach, wyroki w zawieszeniu. To idzie do wszystkich dziewczyn, co noszą wysokie szpilki lub kiksy i w dżinsy wsuwają swoje okrągłe tyłki. Mini spódniczki, szminki, tusze do rzęs i cienie, zniżki, butyki, aerobiki, bijatki przy przecenie. To idzie do wszystkich zarobionych jak diabis, co wsiadają w Porsche, kiedy po robocie śmigają na klawisz. Zegarki za parę koła, garniaki bardziej pokaźnie, każda karta złota loga, nawet na taśmie. To idzie do wszystkich dumnych bizneswoman, woman, women. Do góry broda, bo wokoło woda i aligatory swimming. Nowa garsonka, nowy garson w nowej garsonierze. Dasz im do koja czy karota, nawet powietrze się nie nabierze. Nieważne jaki bój toczymy. 3, 4, 3, 4, trąb na 3, 4. Jakimi to czyni nas każda z ról i przypiętych łatek. Będziemy zawsze dziećmi naszych ojców i matek. Nieważne jaki bój toczymy ze światem, nieważne ile zbój wkładamy przy tym i masę. Jakimi tu czyni nas każda z ról i przypiętych łatek. Będziemy zawsze dziećmi naszych ojców i matek. To idzie do wszystkich przedstawicieli, co nadużywają władzy. Nańców taki krawaty, pod koniec i tak jesteśmy nadzy. Sznurochroniarzy dookoła koła, dygnitarzy dookoła koryta. Każdy się patrzy spod byka, viva la corrida! To idzie do wszystkich celebrytów, dla których spełnieniem snów jest foto na tle logotypów i podziwu telewizów. Parę słów tu, parę słów tam, parę. Chirurg milczy jak grób, ale kto przymknie oko, sam puści parę. To idzie do wszystkich twórców, artystów, co żyją pod wpływem impulsu gdzieś na skraju krainy zmysłów, znając śmiertelników. Dziś wszystko jest na urotę, ale jak śmierdzi w kiblu, to jest krainy bez smok. Nie rusza krok się skurczy oknie. 3, 4, 3, 4, 3, 4.
3, 4. Jakimi dużymi nas każda z nich i przy wielkich matek będziemy zawsze dziećmi naszych ojców i matek. To idzie do mnie, to idzie do mnie, to idzie do mnie i ciebie. Od urodzenia co krok codziennie mamy tu mniej siebie. Co doświadczenie wkładamy na siebie kolejną warstwę. Maskę, tarczę, plaster. Nie da się być przecież dzieckiem zawsze. Mam rację? Uciekamy od tego, co w nas naturalne, szczere. Łamani fałszem, krytykanstwem, nawet własnym sumieniem. Surów siłę chowamy w ziemi, pseudobezpieczni, kopiemy pod sobą dołki w obliczu śmierci i tak będziemy bezbronni. Jak noworodki, bo 3, 4, 3, 4, trąb! Na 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 3, 4, 3, 4. Nieważne jaki bój toczymy ze światem, nieważne ile zdrów wydamy przy tym i masy, jakimi dużymi nas każda z nich i przez wielkich matek będziemy zawsze dziećmi naszych ojców i matek. Dzięki wielkie!
Dzięki, dzięki. Dziękujemy, kochani, wielka trąba, Zeus! Zeus, dziękujemy!
Dzięki.
Super! Będziemy zawsze dziećmi naszych ojców i matek. Ta tradycja, ta historia, to wszystko, kochani, to są prawdziwe czary. Zeus przyjechał, aby pomóc nam czarować w biało-czerwonej krainie czarów zwycięstwo biało-czerwonych. Teraz, kochani, ile sił w płucach. Oni słyszą, mają szatnię tutaj za planetą Wenus. Wielka trąba, niech usłyszą, że już jest prawie biała i czerwona kraina wypełniona.
Majki, oni to słyszą na pewno, wierzą w ten doping, wierzą, że ich tutaj uniesiemy, że wylądują na 140 metrze i będzie.